Mamy takie marzenie w Lidzbarku, utworzenie centrum sportowo-rekreacyjnego przy zespole szkół.
Piotr Harasim w studiu, Paweł Cieśliński, starosta działdowski. Dzień dobry, panie starosto.
Dzień dobry, witam.
Panie starosto, już rozpoczęliśmy tą, tę rozmowę o, o wyzwaniach, wyzwaniach, jakie stoją obecnie przed powiatem działdowskim. Powiedzmy troszkę szerzej, czym teraz żyje powiat działdowski, jakie ma, ma plany, jakie właśnie wyzwania i jak zamierza im sprostać.
No przede wszystkim kontynuacja inwestycji, które już są rozpoczęte lub będą rozpoczęte, a mianowicie kolejny etap naszego, naszych działań inwestycyjnych w Gródkach po byłym zespole szkół rolniczych, gdzie pierwszy budynek został oddany w roku ubiegłym pod edukację i pod rehabilitację, więc takie już w tej chwili centrum.
Tak z myślą o pielęgniarkach to było tworzone, prawda?
Tak, to przede wszystkim, przede wszystkim o pielęgniarkach, ale też oczywiście myślimy o nowych, o innych kierunkach, właśnie jeśli chodzi o ratowników, o położne. I oczywiście centrum rehabilitacyjne, które będzie też zajmowało jedną trzecią co najmniej budynku, gdzie będzie można w szerokim zakresie rehabilitację, skorzystać z rehabilitacji i takiej powiedzmy dziennej na, na konkretną jakąś wizytę, ale również można będzie skorzystać z turnusów rehabilitacyjnych, dlatego że w tej chwili jesteśmy właśnie w drugim etapie inwestycyjnym, a mianowicie modernizacja budynku byłego internatu, gdzie będą przygotowane pokoje dla seniorów. Chcemy tu utworzyć centrum senioralne, ale również i pomieszczenia, pokoje, przynajmniej w początkowej fazie, dopóki nie zapełnimy to seniorami, a pewnie w przyszłości tak będzie, to również będzie można skorzystać właśnie na turnusy rehabilitacyjne lub będąc na studiach wynająć nocleg właśnie dla studentów przebywających właśnie tam na zajęciach. Także cały czas ten proces inwestycyjny trwa. No i najważniejsze, że po zakończeniu procesu inwestycyjnego budynek już żyje, czyli już przygotowuje się do, do zapełnienia, do, do wyposażenia, do, do wykorzystania przede wszystkim. I to, i to jest tak, to są budynki, które otrzymały drugie życie i, i, i w takim kierunku działamy.
Jest to budynek, który otrzymał drugie życie, dodajmy, prawda?
Podobnie zresztą jak w zespole szkół w Malinowie, gdzie trzeci budynek w tej chwili remontujemy i też pod coś nowego, bo remontowanie budynków szkolnych to najczęściej pod potrzeby dotychczasowych działań przy funkcjonujących szkołach, ale w tej chwili robimy coś nowego, a mianowicie branżowe Centrum Umiejętności Przemysłu Szklarskiego, pierwsze w województwie. W zasadzie są tylko dwa takie projekty realizowane w województwie, nasz przemysłu szklarskiego i w powiecie kętrzyńskim przemysł drzewny, więc dwa branżowe centrum będą tylko w województwie na razie, może w przyszłości będą następne, ale na dzień dzisiejszy tylko w, w tych dwóch powiatach. Więc tam też adoptujemy starą zabytkową oborę z kamienia cegły, więc pod nadzorem konserwatora. Wiadomo, pewne wymagania z tego tytułu są i, i trudności, ale myślę, że do końca maja uda nam się tą część techniczną, czyli budowlaną, zakończyć. Już w tej chwili jesteśmy w trakcie przetargu i po przetargach dotyczących wyposażenia specjalistycznego, bo dla przemysłu szklarskiego, więc i piece do, do topienia szkła i, i inne urządzenia, automaty, więc tego dość sporo i takiego nietypowego, mocno specjalistyczny.
Sprzęt mocno specjalistyczny.
Niewiele firm w Europie zajmuje się produkcją takiego sprzętu, ale dajemy sobie radę. Myślę, że do końca maja uda się również zakupić cały sprzęt i w czerwcu otworzyć już od, tak pod względem technicznym, a oficjalne otwarcie chcemy w październiku zrobić, dlatego że szkoła ma dziewięćdziesięciopięciolecie powstania swojej placówki, więc chcemy połączyć takie uroczyste otwarcie jednocześnie z jubileuszem szkoły.
Panie starosto, jeśli chodzi o rozwój infrastruktury drogowej, ma pan tutaj dobre wieści dla mieszkańców?
No, trosz...
Troszkę się przyzwyczailiśmy w ostatnich latach do tego, że te drogi no jednak powstawały jedna po drugiej w pewnym momencie.
Udało nam się pozyskać dofinansowanie do jednej z dróg powiatowych, kwotę prawie trzech milionów złotych i będziemy realizowali. Na dniach podpisujemy umowę z panem wojewodą właśnie na dofinansowanie tych dróg, bo mówimy ogólnie o całym województwie jako powiaty, więc będziemy realizować, myślę, że do końca października uda nam się poza, pozamykać inwestycje. Troszeczkę dróg realizujemy z własnych źródeł, czyli odcinki nieco mniejsze, oczywiście tam, gdzie jeszcze są chodniki do dokończenia, zatoki autobusowe, to wspólnie z gminami będziemy realizować z własnych środków. Także niestety na więcej w tym roku nie będziemy liczyć, ale mam nadzieję, że na rok przyszły będą to pule środków finansowych większe, więc można będzie ubiegać się o, również o, o dużo więcej inwestycji drogowych.
Gdybyśmy mieli popatrzeć, czy, czy troszeczkę tak pomarzyć, panie starosto, jaka byłaby inwestycja, taka bez względu na koszty, taka inwestycja marzeń w powiecie działdowskim. Nie patrzymy na pieniążki, co, co, co by pan chciał zbudować, stworzyć, zaprojektować?
Nie patrzymy na pieniążki. Ja, my, z... <laughs> ja myślę, że te, te marzenia, które mieliśmy do tej pory, one są realizowane, czyli reaktywacja naszego zespołu szkół w Gródkach, ale mamy takie marzenie w Lidzbarku, utworzenie centrum sportowo-rekreacyjnego przy zespole szkół. To jeszcze jak obecny burmistrz był dyrektorem szkoły, taki pomysł powstał i mamy dokumentację na to przygotowane. Myślę, że dzisiaj będzie to inwestycja ponad dziesięciomilionowa, więc, więc dość poważna. Wzmocnienie naszych, naszych placówek oświatowych, a mianowicie termomodernizacja zespołu szkół w Wiłowie Osadzie, to jest też kolejne dziesięć milionów złotych, bo to takie e, e, inwestycje te, te dość kosztowne. I oczywiście e, tutaj takie sztandarowe nasze inwestycje w najbardziej chyba pochłaniające środki finansowe Zadanie, a mianowicie szpital S P Z O S w Działdowie, który no, jest w stanie wykorzystać każde środki, jakie byśmy nie przeznaczyli. Powiatowe szpitale nie bilansują się dodatnio, jeśli chodzi o bieżące funkcjonowanie. Tym bardziej nie stać ich na realizację inwestycji z własnych środków, a chociażby V A T, który jest kosztem niekwalifikowanym, musi być, musi być dołożony ze, ze strony inwestora. W związku z tym te, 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 te elementy jak gdyby finansowania są realizowane przez powiat i tutaj akurat dokładamy w tym roku prawie trzy i pół miliona na inwestycje, udziałów na inwestycje w, w szpitalu powiatowym w, w Działdowie. Do tego też nie wiemy, jaka sytuacja będzie po wprowadzeniu i jakie środki finansowe po wprowadzeniu nowej ustawy związane z obronnością kraju, czy nie będzie trzeba przygotowywać również i zaplecza w szpitalu pod potrzeby właśnie takich skrajnych sytuacji związanych z zagrożeniami. Ten rok też jest takim rokiem eksperymentalnym, jeśli chodzi o finanse samorządu, dlatego że zmiana ustawy, do końca też nie wiemy, czy to finansowanie będzie zgodne z tym, co wyliczyliśmy na papierze, ale jeśli tak się uda, to, to myślę, że ten rok będzie też korzystnym rokiem i, i na przyszły rok z łatwiejszym, jak gdyby, albo może z bardziej taką większą nadzieją, że będziemy mogli również mieć więcej własnych środków.
Panie starosto, formuła naszej, naszego programu niestety dobiega końca. Na pewno dużo byśmy mogli jeszcze rozmawiać o tych planach powiatu działdowskiego. Życzymy oczywiście realizacji tych wszystkich inwestycji i założeń. Nasza rozmowa z kolei w całości do obejrzenia na portalu w w w kropka kopernik kropka t v. Paweł Cieśliński, starosta działdowski, był Państwa i moim gościem. Dziękuję panie starosto za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję i pozdrawiam.